Bechy. Tak, kopnij, kopnij. Kopnij! O, co to kurwa było? No babcia mocno kopała. Ręka musi być tu. Jeżeli będzie tu, daj mi lewy, lewy, popatrzcie, o, to gdzieś się coś może przecisnąć. Jak będziesz miał tu rękę, to zawsze popatrz, schowasz, a ręka ci pomoże to zrzucić. Wtedy masz otwarcie. Druga rzecz, pamiętajcie, żeby nie schodzić w bok, tylko żeby realizować to zejście w bok, popatrzcie, poprzez skręt. Zauważcie, że moja głowa i tak się odchyliła, ciężar ciała na tej nodze, poza tym jak mam tą rękę tu, zauważcie, że barki mi się schodzą do środka, więc mam jeszcze dodatkową siłę tu. Oprócz tego, że mam siłę obrotową, to jeszcze mam tu ręka i kończymy. Moi drodzy, również chciałem wam pokazać, bo tu kolega kopie wysoko, że ta technika też jest skuteczna przeciw kopnięciom. Zobaczcie, idzie mawashi geri takie, o, pięknie, popatrzcie, o. I tak naprawdę, gdyby gość podstraszył powiedzmy lewym, o, lewym prostym i bije mawashi, tak? Na lewy prosty nie zareagowałem, czyli go odbiłem i wchodzę tu, spójrzcie, popatrzcie. Jak tylko poczujecie nogę na ręce, możesz nie widzieć, możesz mieć oczy zamknięte, możesz się wystraszyć. Jak poczujesz nogę na ręce, bij w ciemno. Już wam pokażę dlaczego. Daj mi tu nogę na chwilę. Popatrzcie, w momencie, kiedy poczułem rękę, to gość ją odkłada, tą nogę, tak? Popatrzcie. Poczułem i odkłada. To spójrzcie, jak stoję i kopię chłop. Zatrzymałem, ale sorry. Nie wiem, czy widzieliście. Nie ma tutaj odchodzenia, tak? Nie ma zejścia do defensywy. Czyli ja wykorzystując to, że stoję w miejscu, spójrzcie. Uderz. Czym mocniej uderzy, tym gorzej dla niego. Czy to idzie na bebechy? Tak, kopnij, kopnij. Kopnij! O, co to kurwa było? No babcia mocno kopała. Uwaga, jedziemy, patrzcie, hop! Stoisz? Patrzcie, stoję. Widzę, że idzie uderzenie, kopnięcie, ale nie wiem, czy ono idzie na górę, na dół, nie wiem. Widzę, że chłop podnosi nogę. Skręcam się w tą samą stronę, spójrzcie. Widać to dobrze? Gdzie ta noga wyląduje? Nigdzie nie wyląduje, patrzcie. Bęk! Druga strona pokażemy, to samo, patrzcie. Ta sama noga kopie, patrzcie. Hop, bęk!
Zobaczcie, jedna pozycja, która występuje w tai chi, która w systema bardzo często jest wykorzystywana, ten skręt, ta spirala, to jest podstawa systema. To jest to uderzenie. Ja proponuję też odwrotne. Patrzcie. Low. I zauważcie jeszcze jedna rzecz. Jeżeli ja schodzę tu, to popatrzcie. Nakrywając mam jego nogę. Jeszcze tak się można bawić. Ale to na następnych zajęciach. Spróbujmy sobie. Kopnięcie, wejście. Oczywiście jak idzie mocne uderzenie, popatrzcie, ja lekko, to co wam mówiłem, odchodzisz w bok. W boksie by był to sidestep, a tu nie wiem jak się nazywa. Próbujemy.